Co tam? Mordeczko, robimy zdjęcie? Robimy. Hejka, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Mamy przepiękny piątek, wreszcie, bo ten tydzień w ogóle był tragiczny. Ostatniego vloga równo dla Was tydzień temu nagrywałam i dzisiaj właśnie znowu zaczynam. Zaczynamy bardzo fajny weekend, mam nadzieję, że będzie bardzo fajny. Mam fajne plany na jutro z moją przyjaciółką, chociaż zobaczymy, czy też do pracy ona nie pójdzie, bo wszystko się pokomplikowało trochę. No ale zobaczymy, tak czy siak jest przepiękna pogoda nareszcie, bo ostatnie dni były w ogóle deszczowe, trochę burzowe, wietrzne i w ogóle była masakra, ale już wiecie, Summer Energy, mamy to. Właśnie e, na wstępie mogliście widzieć e, książkę, bo robiłam zdjęcie do recenzji, jednak jest takie za, jest południe, bo jest jakaś dwunasta trzydzieści i jest po prostu za bardzo żółte słońce. <laughs> Mega dziwne określenie, ale tak, poczekam, aż będzie już trochę po południu, żeby to już było tak bardziej białe, bo po prostu większość zdjęć na profilu mam takich jasnych, białych, nie takich mega słonecznych. I także poczekam i zrobię jeszcze raz. Outfit for today na razie mam mega domowo, ubrałam się tak, e, mam jakieś spodenki mojej mamy czy coś i mam jakiegoś topa starego. Ubrałam się tak, bo myślałam, że będę sprzątać u siebie w pokoju, ale nadal tego nie zrobiłam. No, ale dobra, teraz stwierdziłam, że sobie troszkę zamienię to, bo za chwilkę chcę iść do mojej przyjaciółki, do jej pracy, żeby troszkę sobie z nią pogadać i ją wesprzeć, bo idzie, jest trzeci dzień z rzędu już w tej pracy. I stwierdziłam, że teraz sobie zrobię kawę, zjem sobie coś dobrego, coś słodkiego, a później jak wrócę, sobie zjem obiad, więc sobie po prostu zamieniłam obiad z kawką, bo jeszcze obiadu gotowego nie ma, także jestem genialna. Później wrócę, będę musiała właśnie posprzątać u siebie wreszcie swoją przestrzeń, bo troszkę tego nie robiłam. Pokój, kurze, mopowanie, odkurzenie i łazienka, i schody, i kor- dużo. Damy radę i też na dwudziestą idę do kościoła, bo dzisiaj mamy pierwszy piątek. No, a i kończę też Thanks to You dzisiaj, także dużo rzeczy się dzieje. Zapraszam Was na, na nowy odcinek. Zobaczymy, ile, ile go będę nagrywała. W ogóle już nie chcę, nie chcę mówić dokładnie kiedy, bo będzie niespodzianka i gdzie, a już za niedługo, powiedzmy, będę już na wakacjach, tak się nie mogę doczekać. No ale korzystajmy z, z tego czasu jeszcze tutaj w domu jak najbardziej, bo jeżeli bym czekała tylko na ten wyjazd wakacyjny, to bym już, to bym już całe wakacje zleciała. Za mocno popsikałam sobie, bo używam tej mgiełki. Ja chyba Wam pokazywałam już w którymś filmiku, ale ona jest po prostu cudowna. Czy to mgiełka? Nie wiem. Po prostu to pachnidło <laughs> jest super, mega, mega polecam. Ja chcę jeszcze sobie kupić właśnie, nie wiem czy różowe, czy pomarańczowe, nie wiem, które lepsze, ale są cudowne. Pokażę Wam, co ubrałam, nie wiem, czy to jest dobra opcja, bo mam cały czarny outfit, ale mam taką zwykłą na sobie bluzkę na ramionczkach czarną i do tego takie spodenki. Kupiłam je, <laughs> no właśnie, kupiłam je, bo widać, bo mam met-, mają metkę jeszcze. Kupiłam je jakoś dosłownie, nie wiem kiedy, we, we, we wtorek, dzisiaj mam piątek, we wtorek je kupiłam um, w House'ie i są super, e, no, także tak idę. W ogóle mega scam, bo ostatnio, w ostatnim vlogu byłam na plaży, co nie? I tam miałam moje okulary przeciwsłoneczne. Nie wiem, gdzie są, totalnie nie wiem, gdzie są te okulary i muszę je po prostu je znaleźć, bo to są moje jedyne okulary. A jak nie, to muszę sobie jakieś inne kupić, ale kurde, zawsze odkładam je na jedno miejsce.
A w sensie, no ale nie ma ich tutaj. W ogóle mam jeszcze inne jakieś, ale one po prostu, nie wiem, ja je kupiłam w jakimś dwa tysiące dwudziestym, bo myślałam, że będę wyglądała cool. No już wam pokażę, czekajcie. To się wygląda, wiecie, to się powinno tak nosić jakoś tak. Nie no, przecież w ogóle co to jest, kochani? Nie no, w ogóle wygląda to obrzydliwie. Jezu! Hello, hello, ogarnęłam się tak, że lecę do kościoła. Um, są moje ubrania, nieważne, tak sobie ubrałam sukienkę taką w paski zwykłą, ona jest na ramionczkach, powiedzmy, że no do takich grubszych, ale tak czy siak jest, więc sobie, a ona jest hemu, więc sobie ubrałam koszulę, nie wiem, czy ją jeszcze wiązać, czy nie, zobaczymy, ale lecę i później Wam powiem, co i jak się dzisiaj działo. Hello, wróciłam z kościoła, byłam... E, <laughs> moja siostra na mnie patrzy, nieważne. E, proszę się, moja siostra na mnie patrzy, ale dobra. Um, wróciłam z kościoła, byłam się kąpać, zaczęłam troszkę oglądać meczu z Portugalią, w sensie Portugalii. <laughs> Portugalii z Francją, a stwierdziłam, że jak ja nie znam tych piłkarzy oprócz dwóch, to ja stwierdziłam, że ja to będzie, to będzie nudne i lecę teraz oglądać Daily Mortalcia, bo kocham, jestem, każdy odcinek oglądałam na razie z Daily, także lecę oglądać dzisiaj, to jest chyba, spędziliśmy pięćdziesiąt godzin na rolkach, także będzie bardzo, bardzo ciekawie. Um, tak, zaczęłam, skończyłam też Thanks to You, nie wiem, czy wam, właśnie nie mówiłam wam, dobra, to oglądam sobie Mortalcia i pogadamy o książkach troszkę i o planach, powiedzmy, że na jutro. Hello, oglądałyśmy sobie z moją siostrą filmik u Mortalcia um, i teraz oglądam jeszcze mecz Francji, nie, Francji z Portugalią. Jest jakoś sto trzynasta minuta i jest nadal zero zero, więc pewnie będą karne, ale miałam dzisiaj powiedzieć o książkach, ale już totalnie nie mam siły, to oglądam mecz i lecę spać, więc jutro e, jadę akurat z moją siostrą z samego rana na zakupy, muszę wstać, no wyjeżdżam o siódmej, bo tata mój musi też coś kupić, no i jak wrócę, to Wam opowiem o książkach, także lecę spać i do jutra. Hello, e, witam was kolejnego dnia, mamy sobotę. No i co, z rana byłam właśnie z tatą na zakupach, nagrałam Wam dosłownie chyba dwie przebitki, bo jakoś mi się zapomniało, ale właśnie byliśmy na zakupach, nie przeraźcie się tym, ostatnio jak byliśmy w górach, to się wywróciłam. <laughs> Um, dobra, także byliśmy na zakupach, um, teraz posprzątałam w sumie, sprzątałam przez dwie godziny, um, ale powiem szczerze, mnie tak brzuch boli, więc nie wiem, czy dzisiaj będę dużo nagrywała, ale opowiem Wam szybko o książkach. Czekajcie, o czym Wam miałam opowiedzieć? O Thanks to You na pewno i o książce, którą zaczęłam, tylko że e, mam ją w kuchni, więc nie chce mi się po nią iść. Ale <laughs> mamy tutaj Thanks to You. Jest to właśnie książka, którą skończyłam. Jest to drugi tom dylogii You. Pierwszy to było Because of You, tu jest Thanks to You, jeszcze jest Start Over, um, tylko że to już jest spin-off.
Ja cię kręcę, jakie to było w ogóle cudowne, serio, totalnie. Pierwsza połowa była taka, no taka okej, ale mm, w sensie i tak była fajna, bo ta książka, ta seria w ogóle jest cała jest super, ale no nie działo się nie wiadomo co tam i tak troszkę mnie przynudzało, ale serio w drugiej połowie się zaczęło dziać, ale takie fajne rzeczy się zaczęły dziać i wiecie, to jest takie, ta książka to też jest takie potwierdzenie, że po burzy zawsze wychodzi słońce i dosłownie no, no jeżeli miałabym określić tą serię jakimś cytatem, to cytatem, no to to jest właśnie Po burzy zawsze wychodzi słońce, serio, totalnie. Mega, mega polecam, słodka seria, słodka, ale wiecie, też się, są tam różne problemy poruszane, problemy rodzinne i nie tylko, a, ale bardzo, bardzo polecam, słodziutka, fajna była. Zaczęłam jeszcze czytać Spotkajmy się o północy, książkę tą Wam pokażę później, jak będę sobie właśnie też czytała, albo za chwilkę w przebitce Wam ją pokażę. No, jestem na razie na trzydziestej stronie, ale jest fajnie. Czytałam Lato złamanych zasad właśnie tej autorki, a rok temu i było cudownie, teraz też jest super, ale idę chyba poleżeć, bo nie czuję się za dobrze, także jak dzisiaj już nie będę na siłach, to się jutro do Was odezwę.
Hello, wyszłam z moim pieskiem na spacer. Um, nadal mnie brzuch boli, ale staram się o tym nie myśleć, bo jest bardzo ładna pogoda. Miałam dzisiaj iść się pokąpać w wodzie, ale no, no nie pójdę, no cóż. Jak to mówiłam, wszystko dzieje się po coś, może akurat jakbym się poszła dzisiaj kąpać, to by mnie ryba ugryzła, <laughs> nie wiadomo jest.
No, chciałam coś powiedzieć, ale w sumie nie wiem co, bo mnie brzuch boli, Boże. Ale dobra, ten vlog nie będzie się opierał na narzekaniu, także nic nie boli, lecimy dalej.
Elo, elo, miałam wcześniej pokazać, um, <laughs> jak wygląda ta książka, tak to wygląda, bardzo ładna jest. Pokazałam Wam ją w ostatnim vlogu, wzięłam sobie takie dwa znaczniki. Wiadomo czemu fioletowy, no bo większość okładki jest fioletowej, prawie że cała. Um, a pomarańczowe, bo też są elementy pomarańczowe. W ogóle zobaczcie, jaką mam przepiękną, matko, zakładkę. Zuzanna, o, też maczy jest do okładki. Jestem na osiemdziesiątej siódmej stronie, wow, i jest bardzo fajna i mam winogrona i czytam przez jeszcze jakieś pięć minut, bo za chwilę jedziemy na fajny, powiedzmy, że taki event. Zobaczymy, czy fajny, ale mam nadzieję, że będzie fajny. Hejo, wróciliśmy. Um, byłam właśnie na takim pikniku lotniczym, było super, latał jakiś samolot wojskowy um, i było po pierwsze głośno, ale była taka fajna zabawa, taki no fun był, serio, super było. A może były tam takie właśnie mniejsze dzieci, no i one się musiały chować w autach, bo jednak było bardzo głośno, ale mi się bardzo podobało. A byliśmy podobno też na takim czymś pięć lat temu, moi rodzice mi mówili, ale ja takiego czegoś nie pamiętam, także no nie wiem.
Um, no, także sobie teraz chilluję, czytam książkę właśnie, Spotkajmy się o północy, serio, tak się fabuła w ogóle rozwija, że jest to, no cudowna jest ta książka. A no, um, jeszcze tak szybko tak powiem, jakby ktoś pytał, to bluzkę mam z House'a, bardzo ładna jest w ogóle, kocham ją, um, już sporo razy była w praniu, a nadal ma takie fajne, wyraziste kolorki. Dzisiaj też właśnie ostatnie dwa mecze ćwierćfinału Euro, a teraz gra um, Szwajcaria z Anglią chyba. Um, i jest jeden jeden, ale już jest dogrywka. Um, a później gra Turcja z Holandią. No, powiem wam szczerze, że zawiodłam się, że nie przyszła Portugalia wczoraj. W sensie ja <laughs> się nie znam na tym, ale stwierdziłam, że ja Francji nie lubię. No, nie pałam sympatią do tej reprezentacji. Po prostu tak, tak dla fabuły, nie wiem co. No nie wiem, czemu tej Francji nie lubię, ale po prostu jakoś... Nie, nie lubię ich. No, tak stwierdziłam, że Portugalia będzie lepiej, no i... Ale mam nadzieję, że Francja nie wygra. Serio, bardzo bym nie chciała, żeby wygrała Francja. Może wygrać, nie wiem co, ale wszystko oprócz Francji, no. Nie znam żadnego piłkarza z Hiszpanii, ale fajnie by było, gdyby Hiszpania wygrała. Tak po prostu dla fabuły. No, to tyle. <laughs> Żyjemy dla fabuły. Um, odezwę się albo dzisiaj, albo jutro. Może jutro. O, czekajcie, jest już dwudziesta, jakoś po dwudziestej. Zobaczymy, jaki Mortalcio wstawił filmik do Daily. Wczoraj były rolki, było super, mega śmiesznie. Się tak uśmiałam po prostu, nigdy się tyle nie śmiałam. Oglądałam to wczoraj z moją siostrą i po prostu moja siostra się patrzyła na mnie jak na idiotkę, bo tak się śmiałam. Jest filmik pod tytułem Spędziliśmy noc na tratwach, także będzie fajnie. Pół godziny, serio, te filmiki są mega długie, te daily i super. Także lecę się ogarnąć, muszę się umyć. <laughs> Wiadomo, ale też muszę umyć włosy, więc troszkę mi czasu na to zejdzie i sobie będę oglądała i czytała. Hello, mamy niedzielę, kolejny dzień, wstałam, ogarnęłam się do kościoła, się po prostu czuję tak top, bo zrobiłam sobie takie coś ładne na twarzy. Zobaczcie, jaki glow. No ładnie. Muszę nagrać filmik. Um, właśnie co używam do między innymi włosów, bo serio powiem szczerze, że teraz jestem w takim momencie, jestem bardzo zadowolona z swoich włosów, e, bo dbam o nie, używam, z, może nie, że wielu, ale dobra, po prostu pokażę Wam, co używam. Tak samo, no to już słabiej widać, ale e, pokażę Wam, co używam do makijażu. Chociaż tak szczerze, ja ostatni raz się malowałam z dwa tygodnie temu, bo ja się nawet nie malowałam na zakończenie roku szkolnego. Ojejciu, to ponad dwa <laughs> tygodnie temu. Totalnie, serio, jak mam jakiś mood, na przykład teraz miałam więcej czasu, stwierdziłam, że dobra, coś tam zrobię na tej twarzy, a tak to nie robię, bo ja mam bardzo ładną cerę według mnie, więc jakby wiecie, po co. No, a mam taką obcisłą czarną sukienkę na ramionczkach właśnie, tylko muszę sobie ubrać taką, o, biorę taką koszulę na krótki rękaw. Um, czekajcie, ogarnę to i pokażę Wam, jak to wygląda. Dobra, jeśli chodzi o górę, to tak to wygląda, ale ja chcę to zawiązać, bo jeżeli tak będzie, no to chyba brzydko będzie wyglądać. No oczywiście, że brzydko. Nie, to zrobimy tak i zrobimy tak, bo tak. Jezu, moja siostra. No i jakoś to minutę ogarnę.
To jest moja siostra, nie zwracajmy na nią uwagi. Stwierdziłam, że zostawię a, rozwiązane, bo jeżeli to <laughs> zwiążę, to strasznie tak pościskane tutaj jest i mi też będzie niewygodnie. Czy to wygląda jakoś super? No nie wydaje mi się, ale idziemy do kościoła, nie idziemy na wybieg mody. Elo, elo, idziemy na rowery, tak wygląda mój outfit i chyba jedziemy do mojej babci na tych rowerach, jeżeli będzie w domu. Jeśli na pewno tam jedziemy, a czy będzie w domu, to nie wiem. O, chciałam wam pokazać moje kolarki dokładnie. Mam w ogóle, one są tak super, no kolarki jak kolarki, ale one są tak super. Za chwilkę pokażę, mam taki fajny materiał i w ogóle super się to stosuje, mają też wysoki stan, tutaj mi się kończą. Ja tylko mam taką bluzkę z cztery F, cztery F, nie wiem jak to a się dokładnie wymawia i ała. I ona jest mojej mamy, no także tak.
Cześć. Wyglądam pewnie tragicznie, ale stwierdziłam, że coś nagram. No jedziemy. Jest masakra, taka lampa jest i takie są górki, serio, teraz jedziemy nie na dół, ale jedziemy po, za chwilę pokażę ten terenie, po kamieniach i jest mega pod górę, albo mega na dół, <laughs> ciężko wyhamować aż. No ale jedziemy, jest gorąco, ale mam nadzieję, że moja babcia będzie w domu, to sobie tam pójdziemy na chwilę. Tak mniej więcej wygląda, jakby ja mam rower górski, niby super, ale tak się ciężko jeździ. No, także mega cool.
Cześć i czołem, zmywam sobie właśnie to, co mam na twarzy, bo troszkę jeszcze zostało, ale pewnie większość spłynęła mi z potem. Ogólnie mamy dwudziestą piętnaście, ja się już wykąpałam, wróciliśmy jakieś pół godziny temu. Ogólnie zrobiliśmy osiemnaście dziewiętnaście kilometrów, um, ale to było takie, wiecie, takie, mm, jak się nazywa, przewyższenie, że masakra, górki, pagórki, góry, doliny, wszystko. <laughs> Serio. Było bardzo fajnie, ale jestem bardzo, bardzo zmęczona. Przyjechaliśmy właśnie tam do mojej babci, posiedziałam chwilę u babci, a później mój kuzyn mnie wyciągnął, żebyśmy poszli grać w siatkę, więc poszliśmy. Później znowu przyszłam do babci na chwilę, no i pojechaliśmy. E, męczące to było bardzo, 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 bardzo. Także teraz zmywam sobie to, co mam na twarzy, robię skincare i będę sobie oglądała YouTube'a w łóżku albo czytała książkę. Także to tyle, raczej się na dzisiaj do Was odzywam. Jutro sobie będziemy już kończyć ten filmik, ale powiem Wam jeszcze, um, na której stronie jestem książki jutro, no i zrobię taki mniej więcej update, jak mi się podoba.
Przyszłam zakończyć ten odcinek. Pogadamy sobie jeszcze szybko o książce. Mamy poniedziałek. Um, sprzątałam przez prawie że trzy godziny, mam dość. Ale koniec. Mm, koniec. Następne dni, czy one się planują jakoś wow mega? No chyba nie. W sensie w tym tygodniu no kilka fajnych rzeczy mam nadzieję, że będzie. Zobaczymy. A czy będę je nagrywać? Zobaczymy. Mm, chcę jak najbardziej korzystać z tych wakacji, ale powiem Wam szczerze, że nie czuję jak, jakoś ich za bardzo, w sensie o, może akurat jak byliśmy na tym właśnie pokazie samolotów, to poczułam jakiś vibe wakacji, ale tak to, to tak słabo, no ale dobra. Yy, czytam sobie, jak już zapewne wiecie, Spotkajmy się o północy. Zaczęłam sobie czytać w piątek, czyli wtedy, kiedy zaczęłam nagrywać vloga dla Was i jestem na dwieście trzydziestej szóstej stronie. To ma jakoś trzysta pięćdziesiąt, więc zostało mi
sto dwadzieścia mniej więcej. Um, chcę jutro na pewno skończyć, ale może dzisiaj mi się to uda, zobaczymy. Ale no, także to już poznacie, <laughs> czy udało mi się dzisiaj skończyć, czy jutro w następnym filmiku. O, mam nadzieję, że się Wam fajnie, fajnie to oglądało. Wydaje mi się, kurczę, nie podoba mi się jakoś mega chyba ten vlog. Nie wiem w sumie, co tam nagrałam, ale nie wiem, czy tam są jakieś fajne fragmenty. Mam nadzieję, że są. Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Widzimy się już w kolejnym. E, mam nadzieję, że jakieś fajne, fajne plany będą, żebym mogła coś nagrać. Także buziaczki i trzymajcie się.